Cześć, Marek Czeladzki, fizjoterapeuta. Dzisiaj porozmawiamy o bólu pleców. Dzisiaj porozmawiamy o bólu pleców bardzo ogólnie, bo ten temat jest bardzo szeroki. Zacznę od tego, że jednak Was poproszę o to, że, żebyście subskrybowali mój kanał. Im więcej osób to zrobi, tym bardziej będzie bardziej popularny, tym do większej ilości osób będę mógł dotrzeć. Jeśli chodzi o również moją stronę, zapraszam Was do odwiedzenia. Tam jest bardzo dużo artykułów odnośnie właśnie bólów pleców i urazów innych mięśniowo-szkieletowych. Jeśli chodzi o ból pleców, to powodów bólów pleców może być bardzo dużo. I ten ból może po, pochodzić z różnych miejsc w plecach. Mówię dzisiaj o plecach w odcinku lędźwiowym, bo w tym odcinku najczęściej dochodzi do kontuzji. Dochodzi tam najczęściej do kontuzji, bo tam jest najbardziej ten odcinek lędźwiowy podatny na uraz. Jest bardzo duża ruchomość tego odcinka i obciążenie w samym kręgosłupie, tam właśnie tego odcinka lędźwiowego też jest największa. No i dlatego tam no jest to dosyć bardzo słaby odcinek, jeśli chodzi o kręgosłup, bo ani odcinek szyjny, ani piersiowy nie będą tak narażone. Natomiast co trzeba wiedzieć, że w odcinku lędźwiowym znajduje się bardzo dużo struktur. I są i a, mamy dyski międzykręgowe, o których zaraz powiem więcej. Mamy kości, mamy przecież sam kręgosłup, to jest kolumna taka kostna, e, kręgi, tak? I później mamy dużo ścięgien mięśniowych, przyczepów dla poszczególnych mięśni w, w odcinku lędźwiowym. Mamy więzadła, które też również mogą być, powodować ból. Mamy w końcu nerwy, unerwienie, także rdzeń kręgowy i wychodzący z rdzenia na obwód do mięśni, do innych struktur nerwy obwodowe. I z tych nerwów trzeba wspomnieć przede wszystkim nerw kulszowy i udowy. Ja widzę pacjentów właśnie z problemami z tymi dwoma nerwami najbardziej tutaj. Są inne nerwy, które unerwiają różne inne struktury, ale nerw kulszowy i udowy to są dwa takie podstawowe nerwy, gdzie może dojść do ucisku, gdzie może dojść do problemu. W osiemdziesięciu procentach przypadków, jeśli chodzi o ból pleców w odcinku lędźwiowym, to takim powodem tego będzie problem z dyskiem. I dysk to jest coś takiego jak pączek po prostu. On tak wygląda, znajduje się między po jednym kręgiem a drugim i po prostu wygląda jak no, pączek i ma na zewnątrz ten pierścień włóknisty, wygląda, to jest tak ciasto, można powiedzieć, w pączku, a w środku ten dżem, czyli jądro miażdżyste. No i teraz jak dochodzi do kontuzji, no to albo to ten dżem w środku się delikatnie przemieści, albo się przemieści delikatnie ten dysk, delikatnie wysunie się ten, to ciasto z tego pączka i po prostu potrafi ucisnąć na korzeń nerwowy i pojawia się stan zapalny, jest problem, jest bardzo duży ból. Ból, który bardzo często czujemy poniżej miednicy albo w obrębie samej miednicy, w pośladkach, bo nerwy z odcinka lędźwiowego kręgosłupa biegną niżej. I na przykład w przypadku rwy kulszowej, gdzie ten jest nerw kulszowy biegnie od odcinka lędźwiowego do pośladka, do uda, do podudzia i do stopy. Także każdy z tych, każde z tych miejsc może być po prostu narażone na ból i cierpienie czasami potrafi być bardzo ostre. To, co chcę powiedzieć, to, że chociaż ból ma to do siebie, że może wystąpić w odcinku lędźwiowym, ten ból można, możemy odczuwać w bardzo wielu miejscach, tak? To nie jest tak, że jeżeli kontuzja jest w odcinku lędźwiowym, to nie będziemy czuli bólu gdzieś indziej. Jest tak zwany rzut, promieniujący ból albo rzutowany. No i chcę jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że często jest tak, że już, już jest, się wygoiła kontuzja, że już problemu nie ma, a ból istnieje. Dlaczego tak jest? Bo przy urazie informacja biegnie do samego mózgu, gdzie mózg po prostu pod, patrzy, co się dzieje, tak? I jeżeli informuje go tutaj kręgosłup czy odcinek lędźwiowy pleców, że coś jest nie tak, no to mózg mówi, chwila, no muszę coś z tym zrobić, trzeba chronić te tkanki. Także wysyła informację z powrotem i dlatego mamy, mięśnie wchodzą w spazm, dlatego jest ból, dlatego to tak odczuwamy, po prostu, żeby to chronić. Ale ponieważ, i, i to by miało sens, gdyby była cały czas rana i kontuzja, ale bardzo często jest tak, że tej kontuzji już nie ma, a ból istnieje. Dlatego ja jestem bardzo dużym zwolennikiem przy rwie kulszowej, na przykład przy bólach w odcinku lędźwiowym, jestem bardzo dużym zwolennikiem, żeby wracać do sprawności i zrobić to stosunkowo szybko i unikać przy tym leków. Także jeśli chodzi o rwę kulszową, i tu dobra wiadomość, że w przeciągu sześciu tygodni dziewięćdziesiąt procent pacjentów z tego wyjdzie. No będzie jakiś tam odsetek pacjentów, którzy niestety sobie z tym nie poradzą i będą wymagali innego podejścia, innej jakiejś tutaj podejścia rehabilitacyjnego czy fizjoterapeutycznego, a czasami niestety musi się to zakończyć operacją, ale to już jest rzadkość, to naprawdę już jest konieczność, bo sama operacja niesie też za sobą ryzyko.
Dzisiaj nie będę za bardzo dużo mówił o y, różnych ćwiczeniach. Podam trzy rzeczy, trzy ćwiczenia, które uważam, że każdy powinien y, się dostosować, szczególnie przy takiej ostrej rwie kulszowej. Przede wszystkim, jak już nas weźmie taki ból i już wiemy, że no, nic się nie da zrobić, zamiast leżeć w łóżku, można po prostu się położyć na brzuchu, na podłodze, wziąć sobie poduszkę albo dwie, podłożyć pod brzuch w tym miejscu, na tym poziomie, gdzie jest ten ból. Odpowiednio się wtedy wypnie ten kręgosłup w ten sposób, że korzenie nerwowe zostaną odbarczone, rozluźnione i przy głębokich wdechach i wydechach zaczniemy odczuwać ulgę, szczególnie tak po minucie, dwóch. Także dajmy sobie minutę, dwie, żeby ten ból trochę zelżał. Następnie dojdzie do, yy, proponowałbym zostać w tej pozycji około piętnastu do dwudziestu minut i głęboko sobie oddychać. Wdech, wydech, puścić sobie jakąś muzykę albo jakiś film, żeby po prostu pozostać w tej pozycji i już dawać informację do mózgu, że tutaj już jest ten proces naprawczy się dzieje, że coraz jest lepiej. Także już można od razu bezpośrednio po urazie to stosować. No i oczywiście co dwie, co trzy godziny można taką sesję sobie jak najbardziej zrobić. Drugie ćwiczenie to jest delikatne przeprosty odcinka lędźwiowego kręgosłupa. I można to zrobić z ręcznikiem, ale można to zrobić też właśnie opierając się tutaj rękoma delikatnie i miednicę sobie delikatnie do przodu przesuwać. Połączyć to z oddechem też, tak? Czyli wdech i wydech. I to bardzo często jest tak, że też to sprawi delikatną ulgę. Możemy czuć takie kłucie, ale y, jeśli to nie będzie ostre kłucie, ostry ból, to jak najbardziej można kontynuować. Ja swoim pacjentom mówię, że co jest ważne? Ważne jest, że żeby nie było ostrego bólu, bo ostry ból będzie w tę pętlę bólu wchodził, jeszcze bardziej ją nakręcał i coraz więcej będzie tego bólu. Natomiast jeśli ten dyskomfort jest w porządku, i ja mówię zawsze o takiej skali od jeden do dziesięciu, trzy, cztery dyskomfort w porządku, siedem, osiem ból ostry nie robić. E, także to dwa ćwiczenia, a trzecie ćwiczenie to jest marsz. Także zamiast leżeć w łóżku, postarać się zrobić co jakiś czas kilka kroków, usiąść, odciążyć kręgosłup znowu i codziennie zwiększać ten dystans. I codziennie obiecuję Wam, że będzie lepiej. Zastosowanie może mieć na przykład ciepła kąpiel również. Od ukrwi to struktury w obrębie w obrębie odcinka lędźwiowego, rozluźnieniu ulegną tkanki, lepsze biegnie, będzie ukrwienie, większy dostęp tlenu, przez to regeneracji szybciej ulegną właśnie tkanki i szybciej ta rehabilitacja przebiegnie i problemu, problem szybciej odejdzie. I zmniejszy się przy tym ból. Jeszcze raz powiem, że rokowanie jest dobre, także bądźcie dobrej myśli i na dzisiaj to wszystko. Pojawi się bardzo wiele innych odcinków z, z innymi ćwiczeniami, jak sobie radzić i więcej informacji tutaj znajdziesz, jeśli chodzi o fizjoterapię i rehabilitację. Ale na razie to, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Trzymajcie się i pozdrawiam. Hej.